To źródło zasilania mojego promienia zwiększającego.
Promień zwiększający? Dzięki niemu z małych naleśników zrobisz duże naleśniki?
Zgadza się. A teraz dajcie mi się skupić. To źródło jest bardzo niestabilne. Drobny błąd w obliczeniach może być niezwykle niebezpieczny.
Jasne.
Za dużo pieprzu?
Profesorze, byłeś bardzo nieostrożny. Mogłeś sobie zrobić krzywdę.
Bójko.
A ja muszę się zgodzić z Rudą. Najpierw zaczyna się od nadgarstka, a potem może się wydarzyć... Bał! Atak rekina! Widziałam to milion razy.
Okej, brawurko, chyba się nie rozumiemy. Rekiny żyją w oceanie.
Profesorze, nie chcę, żeby rekin cię pożarł.
Chodzi o to, że musisz być ostrożniejszy.
Dziewczynki, to bardzo miłe, ale sam potrafię się sobą zająć. A teraz muszę was przeprosić, ale skoczę po bandaż. Ups. <laughs> Nie zdara ze mnie. <laughs> Jejku. Ups. A to ci schody.
Siostry, profesor nie jest bohaterem jak my.
Właśnie, gdyby czterogłowy potwór rzucił w niego budynkiem, zwichnąłby sobie kostkę. Albo jeszcze gorzej.
Przemądrzała z kucykami ma rację.
Naszym obowiązkiem jest chronić obywateli. I zaczniemy od profesora. Nie możemy spuścić go z oczu.
Racja!
Wow, profesorze! Ten nóż jest dla ciebie zbyt ostry.
To pudełko jest dla ciebie za ciężkie.
A te substancje są zbyt lotne.
Za jasno.
Za ciemno.
Za mokro.
Za sucho.
Za szybko!
Za wolno, za wolno, za wolno! Za zimno!
Zbyt niebezpiecznie.
Za ciepło!
Za głośno!
Za długo.
Za słonecznie!
Za ślisko.
Kłująco!
Robotycznie.
Za ciepło!
Głośno!
Za gorąco!
O, dziękuję wam. Nie miałem pojęcia, że świat jest taki niebezpieczny.
Nie ma za co, profesorze. W tej ochronnej kuli jesteś w pełni bezpieczny.
I nawet rekin cię nie skrzywdzi.
Profesorze, nasz dom jest w 100% bezpieczny. O nie!
Siostry, formacja alfa, już!
O, dziękuję wam. Nasz dom to wielka pułapka.
O nic się nie martw, profesorze. Pozbyłyśmy się wszystkiego, co mogłoby ci zagrażać. Nawet rzeczy z laboratorium. Pozbyłaś się stamtąd wszystkiego, prawda, brawurko?
Spokojnie, mam gościa, który się tym zajął. <laughs> Kaska.
No właśnie, kompletnie nie zwracała uwagi na swoje dziecko. To prawda, niektórzy rodzice są niezwykle nieodpowiedzialni. <laughs> Tak czy siak, ja nigdy nie spuściłabym juniora z oka.
Jeden kwadrant zabezpieczony.
Sektor ósmy bezpieczny. Świnka w chlewiku.
Tęczowa naklejka, powtarzam, tęczowa naklejka.
Paczka jest bezpieczna.